Don't talk about it.
Gloria na co dzień ma takie szybkie drzemki, śpi sobie tak po pół godzinki. A dzisiaj położyła się i śpi już ile?
Od 10.
Niecałe.
Ponad półtorej godziny już śpię.
Wyobrażacie to sobie, jak ona jakby, nie wiem, przestawiła się na tryb chrzciny, chce sobie teraz odespać. Szagenka jest, co?
Mhm.
Wojtek tak żartował z moim bratem Tomkiem na temat tego, no, chrzciny bezalkoholowe. Polecam wam taki kabaret chrzciny, obejrzyj sobie, bardzo fajne. I u nas faktycznie chrzciny będą bezalkoholowe, też z tego nawet względu, że nawet fajniej, bo mamy po prostu taką kameralną imprezę, więc wiadomo, ale myślę, że i tak jakby nawet była duża impreza, to zrobilibyśmy bez alkoholu, nie?
Pewnie.
Ale mieliśmy też zrobić tak, żeby każdy dostał danie wege. Tomek, jaką zrobił reakcję, bo mi się życie zawaliło.
Tomek teraz sobie tak pomyślał, po co ja tu wracałem? <laughs>
Bo wiecie co, tak jak na przykład przeciętny Polak, powiedzmy, w piątki na przykład nie je mięsa, nie? No bo kiedyś tak było, faktycznie trzymało się takiej zasady, że się nie je w piątek mięsa. Więc tak naprawdę sporo zauważyłam ludzi, tak jak, nie wiem, mój tata, mój brat, są nauczeni tego mięsa i po prostu niektórzy jak nie zjedzą mięsa, to czują, że mają taki niepełnowartościowy posiłek, że się nie najedli, więc postanowiliśmy, że w sumie zrobimy danie mięsne i będzie kaczka w jesiennym klimacie. Także poszliśmy tak, jakby to powiedzieć, nie na ugodę, poszliśmy tak, jejku, no, wyszliśmy z taką...
Na przekór skurwysynom.
Zrobiliśmy dobrze naszym gościom w ten sposób, a naprawdę mieliśmy, przeszło nam przez myśl, żeby, przestańcie się śmiać ze mnie, a przeszło mi przez myśl, żeby faktycznie wszyscy mieli dania wege, bo dania wege są też naprawdę bardzo dobre i to nie jest takie straszne, jak się wydaje. Nie wiem, dostaniecie tylko soję, popijecie wodą i koniec, nie? Przestańcie się ze mnie śmiać. Dobra, lecę prostować te włosy, zbieramy wszystko. Najlepszy jest mój mąż, który chodzi, biedny, od kąta do kąta, nie wie, co ma ze sobą zrobić. Moi drodzy, pora przerwać tego vloga, ponieważ mam Wam do przekazania ważną informację. Otóż po raz kolejny mam przyjemność współpracować z marką MadeinLab, a MadeinLab są to inspiracje perfum znanych marek w świetnych cenach. Są to super odwzorowane i długotrwałe zapachy. Coś o tym wiem, ponieważ już prawie rok używam tych zapachów. W pierwszym filmie testowałam trwałość, także zostawię Wam link do tego filmu w opisie, gdzieś tutaj u góry też Wam się wyświetli, także zajrzyjcie sobie do niego, jeśli jesteście ciekawi. A przychodzę do Was dzisiaj z nowościami. W zakładce nowości znajdziecie nowe zapachy, które MadeinLab ostatnio wypuściło. Są tam między innymi zapachy takie jak Bottega Veneta, Michael Kors Sexy Amber, Chanel i wiele innych. Także sobie zerknijcie, a ja Wam pokażę, co tutaj mam. I przy okazji od razu mówię, zostańcie do końca, bo na samym końcu jest świetna promocja, o której musicie się dowiedzieć. Powiem Wam, że ja jestem już konkretnie <laughs> zaopatrzona w zapachy MadeinLab. Te klasyki, które kocham, znam już bardzo długo i do których co jakiś czas powracam.
Ale też mam takie zapachy, które miałam ostatnio okazję testować po raz pierwszy i przy których również zostałam. O tym Wam powiem za chwilę. I tym razem postanowiłam, że zaopatrzę moich rodziców oraz teściów w zapachy, które oni uwielbiają i zrobię im po prostu taki prezent, ale też z zakładki nowości wybrałam zapach dla siebie oraz dla mojego męża. I zrobiłam to samo, co zrobiłam ostatnio. Mały problem techniczny, wybaczcie. Na czym skończyłam? Więc jak dla rodziców i teściów wybrałam coś, co wiem, że znają, używają i są to sprawdzone ich zapachy, tak dla mnie i dla męża postanowiłam, że wybiorę coś z zakładki nowości. Skoro te nowości już mamy, no to wypróbujemy. Więc męska nowość była tylko jedna i jest to numerek 94. Pozwólcie, że przeczytam te nazwy, bo nie chcę przekręcić. Balenciaga Cristobal Pour Homme. Natomiast dla kobiet już jest większy wybór, także kobiety zajrzyjcie sobie koniecznie, ale też tak w ogóle na MadeinLab znajdziecie nie tylko męskie i damskie zapachy, ale również unisex. Więc numerek 90 Kenzo Jungle Elephant. Zamówienie z nowości, oprócz męskiej, zrobiłam na tej samej zasadzie co ostatnio, czyli przeczytałam po prostu, jaką mamy tutaj kategorię zapachową, jakie mamy nuty i na tej podstawie wybrałam sobie zapach. W ciemno. Jeżeli jesteście bardziej wybredni co do zapachów, polecam Wam bardzo serdecznie wybrać się do jakiejś perfumerii, przetestować pierwszy, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty zapach, spisać sobie, jakie Wam się podobają i na tej podstawie właśnie wejść sobie na MadeinLab i wybrać inspirację, która Was interesuje. Ja niby jestem wybredna, ale powiem Wam, że przy ostatnim zamówieniu zamówiłam trzy, tak jakby w ciemno, bez wąchania zapachy. Było to Versace Bright Crystal oraz Carolina Herrera 212. Te zapachy używam cały czas teraz naprzemiennie, bardzo mi się spodobały. Najbardziej chyba to Carolina Herrera. Ale Chloe mi się nie spodobało, więc ten zapach poszedł w odstawkę. Mimo wszystko uważam, że jak na trzy zapachy kupione w ciemno, wybrane w ciemno, to jest super. A tutaj mam Kenzo i powiem Wam szczerze, tak przeczytam Wam jeszcze, jakie tutaj są nuty, więc jest to zapach orientalno-przyprawowy. Nuty mamy tak. I tak się zastanawiam, czy to był dobry pomysł, ale dobra, zobaczymy. Stwierdziłam, że zrobimy sobie test zapach jakby na żywo, przy Was. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi ten zapach. Mamy kminek, nietypowo, kardamon, mandarynka, yin-yang, gardenia, lukrecja, wanilia, bursztyn, paczuli. Kurczę, nie wiem, mogłam wziąć chyba inny zapach. Nie wiem, czy się za bardzo nie porwałam, ale tak, nie wiem, czysta ciekawość po prostu, bo ja mam tak, że moje zapachy to jest bergamotka, jaśmin, jakaś ewentualnie frezja, mandarynka, to są moje zapachy. Natomiast tu jest kminek, tu jest wanilia. No zobaczymy, czy to nie będzie zbyt takie duszące. Chyba tak. Dobra, test, robimy test na żywo. Zaryzykowałam, też czasami warto zaryzykować, bo może akurat znajdziecie zapach dla siebie.
Powiem Wam, że jest to bardzo ładny zapach. To nie jest taki zapach, który mnie odtrąca, ale bardzo mocno wyczuwalna jest tutaj wanilia. I delikatnie czuć takie, jest to bardzo taki słodki, elegancki, otulający zapach, ale jest tutaj gdzieś tak jakby na drugim planie wyczuwalna taka delikatna, bardzo delikatna ostrość. Zdecydowanie na pierwszym miejscu to, co tutaj czuję, tu wanilię. No i ten kardamon, wydaje mi się, że przebija faktycznie kardamon. Daje tą taką ostrość. Kurczę, ciekawy zapach, ale zdecydowanie nie mój, zdecydowanie nie mój. Ja to w ogóle, wiecie co, ja jestem po prostu tradycjonalistką. Ja lubię takie klasyki, które od dawien dawna używam i jakoś zawsze się bałam nowości, ale wiem, do kogo ten zapach powędruje. Jeśli chodzi o zapach dla mojego męża, mojemu mężowi się spodobał, mi niekoniecznie, ale my chyba kobiety tak mamy, że lubimy mężczyznom same wybierać zapachy, które mają używać, co nie? Ale zobaczymy, bo zapach może zupełnie inaczej pachnieć, tak jak sobie rozpylimy na dłoni, a inaczej może pachnieć na ciele, czyli tak jak mi się nie podobało po rozpyleniu, może się okazać, że w połączeniu z moim mężem może pachnieć to całkiem dobrze, więc zobaczymy. Psiknę sobie jeszcze ten męski, ja już co prawda go wąchałam z Wojtkiem, ale sprawdzimy jeszcze raz. Te zapachy, ten Balenciaga oraz Kenzo damski, mają coś ze sobą wspólnego. Oba są takie ciepłe i otulające. Kurczę, powiem Wam, że jak za pierwszym psiknięciem i powąchaniem tego zapachu pomyślałam od razu, o nie, nie, nie Wojtek, to mi się to nie podoba, to nie jest dla Ciebie zapach. Ja jestem bardzo wybredna co do zapachów, chyba męskich jeszcze bardziej niż damskich, ale z każdym kolejnym <laughs> psiknięciem i powąchaniem coraz bardziej się do niego przekonuję. Co najważniejsze, nie jest to zapach taki bardzo ostry, jak jest, wiecie, pieprz, piżmo, coś typu jak są zapachy Mercedesa. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nienawidzę takich ostrych zapachów i po prostu one mnie wręcz odstraszają i denerwują. Działają na mnie jak płachta na byka, dosłownie. Tak, ten zapach, mimo że nie jest tak bardzo wyrazisty, taki męski jak mój ukochany na przykład One Million, który może jest przereklamowany, ale jest po prostu klasykiem, to ten ma coś sobie takiego innego, ale zobaczymy, jak będzie pachniał na Wojtku, bo wiadomo, inaczej będzie zupełnie na mojej ręce, inaczej będzie na nim. No i tak, przeczytam Wam tutaj troszeczkę, co mamy w składzie. Więc jest to kategoria orientalno-drzewna. I skład mamy dosyć bogaty, ponieważ nuta głowy to jest lawenda, bergamotka, bergamotka, może dlatego mnie tak ten zapach przekonuje. Lawenda, bergamotka, kolendra, biały pieprz, dzięgiel. Nuta serca to drzewo sandałowe, cedr, kawa kolumbijska, paczula, geranium, herbata.
I nuta bazy wanilia, benzoes, bursztyn i tytoń. Polecam Wam również zerknąć w zakładkę nowości i zobaczyć, co ciekawego na stronie MadeinLab się znajduje. Oprócz tego, że macie na stronie MadeinLab dostępne takie perfumy o pojemności 100 ml, są również dostępne perfumetki. Tak jak wspomniałam na początku, markę MadeinLab znam już od grudnia zeszłego roku, więc od tamtej pory przetestowałam sporo różnych zapachów i są to zapachy godne polecenia. Jest to moja kolejna współpraca, możecie mi uwierzyć na słowo, że są to zapachy godne polecenia, a najbardziej zaskoczył mnie stosunek jakości do ceny. W momencie, gdy pójdziecie sobie do perfumerii, możecie sobie kupić jeden drogi perfum za 300-400 zł, a tutaj na MadeinLab kupujecie kilka różnych zapachów, nie wydając przy tym fortuny, więc jest to naprawdę świetna sprawa. Więc moi drodzy, tyle ode mnie. Jeszcze na sam koniec oczywiście wspomnę Wam o świetnej promocji i już przechodzimy do vloga. Aktualna promocja polega na tym, że kupujecie dwa zapachy o pojemności 100 ml, a trzeci flakonik otrzymujecie 50% taniej. I jak to wygląda? Dodajecie do koszyka trzy wybrane przez siebie zapachy o pojemności 100 ml. Może być tak, że wybieracie każdy zapach inny, mogą być wszystkie takie same, jeśli robicie sobie zapasy. To jest do wyboru, do koloru. Mogą być nowości, ale niekoniecznie. Wybieracie, dodajecie do koszyka i promocja z automatu w koszyku Wam się naliczy. Także z mojej strony to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Przypominam jeszcze raz, że w opisie znajdziecie linki do pozostałych filmów, również do filmu, gdzie pokazywałam wspomniałam o tym teście trwałości zapachów, więc jak jesteście zainteresowani, to zapraszam. A teraz kolejna część vloga.
You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts.
Wyjechaliśmy i nie wiem, co mnie podkusiło, wiedząc, jakie my mamy temperamenty, kiedy się gdzieś szykujemy, co mnie podkusiło, żeby nagrywać vloga z dnia chrztu, nie wiem. Więc ostatni raz widzieliście mnie, kiedy się malowałam, później już nic nie nagrywałam, bo w momencie, gdy zaczęliśmy ubierać Glorię, no to się nam popłakała, nie lubi się ubierać, wiadomo. No i wyjechaliśmy już, także jesteśmy w drodze. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Może uda się, że mój brat coś ponagrywa w kościele. Oczywiście też jakby stricte materiału z ceremonii nie będę wrzucać na YouTube'a, bo też chcę, żeby po prostu coś zostało dla nas. Nie będę wszystkiego pokazywać. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie później na przyjęciu. Czy uda mi się coś nagrać, czy nie. Zobaczymy. A teraz pokażę Wam, jak wygląda nasza gwiazda. Prześlicznie, co? Podoba Ci się? Taka calineczka, co? Tak wygląda nasz maluszek. Tak jak Wam wspominałam w poprzednim materiale, ma na sobie tutaj te dodatki, czyli kokardkę, buciki, rajstopki, sukieneczkę z sophiedesign. Natomiast to futerko jest z H&M-u. Udało się akurat kupić, także fajnie. Pięknie wyglądasz. Pięknie.
We got places we can go to figure What we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When
Odzywam się do Was z niepozornego miejsca. Jestem w sali obok tutaj. Gloria zasnęła, więc włożyliśmy ją do fotelika. Spokojnie sobie śpi i powiem Wam, że po mszy jestem bardzo zadowolona, bo tak naprawdę całą mszę wytrzymała. Była bardzo spokojna, w co wątpiłam i byłam przekonana, że będzie płakała, bo Gloria tak ma po prostu, że nie usiedzi w miejscu i lubi, jak się coś dzieje dookoła, więc tutaj naprawdę jestem z niej bardzo dumna, była mega spokojna. Dziękuję bardzo. Mama mi właśnie przyniosła tort. Więc z racji, że Gloria zasnęła, to się tak wymieniamy z Wojtkiem. Raz ja, raz Wojtek, siedzimy sobie tu przy niej, więc skorzystam z sytuacji. Ściągnam szpilki i totalną mam chillery tutaj. Spokój święty, nikt mi nie przeszkadza, cudownie. Zawsze kiedy nagrywam planowanego vloga, to mam wielkie wyobrażenia na temat, jak sobie wszystko nagram. Jak nagram przebitki, jak nagram całą salę. Nie da się po mszy przyjechać z prędkością światła, wyprzedzić wszystkich gości, ponagrywać, tym bardziej, że jest się organizatorem imprezy, więc ma się też inne rzeczy na głowie. Poza tym też no, tutaj w tej sali bankietowej, w której mamy przyjęcie, jest dosyć ciemno, więc to jest też takie bardzo denerwujące. Jak ktoś nagrywa, robi zdjęcia, to wie, o czym mówię. Ciężko nam się też tutaj nawet zdjęcia robiło, takie zdjęcia, czy grupowe, czy po prostu tak z każdym. Nie ma tak warunków na to. A tutaj na tej dużej sali po prostu też była impreza, więc nie chcieliśmy przeszkadzać, ale święty spokój, cudownie. <laughs>
Ale chyba pan nic nie brakuje, nie?
Nie, nie, nie. Nie nagrałam Wam outfit of the day, bardzo chciałam to zrobić i nie wiem, jak to vlogerki robią i znajdują na to czas, że to nagrywają, więc wykorzystam tę sytuację i pokażę Wam teraz, co mam na sobie, więc garnitur, który mam, jest z Deezee, już kiedyś go miałam na gali, ale stwierdziłam, wykorzystam, ubiorę go jeszcze raz, bo jest taki bardzo elegancki. Natomiast ta bluzeczka, ona ma już wbudowane w sobie biustonosz i ma taką bardzo ładną tutaj zakładkę, nie wiem, czy to będzie widać, ona jest z Triumpha. I buty, które już akurat zdjęłam, to są klasyczne szpileczki z Deichmanna. No i tak się prezentuje moja stylizacja, bardzo prosta. A jeszcze kolczyki mam takie długie Bajdziubeka.
I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you.
Don't play me, 'cause you're pushing.
Wróciliśmy z imprezki. Popatrzcie, jak ona uroczo wygląda w tej sukience, nie mogę, rozpływam się. Będziemy teraz rozpakowywać wszyscy razem prezenty. I tutaj jest taka skarbonka, która miała swój początek na Gender Reveal, kiedy rozpoznawaliśmy płeć Dzidzi. I od samego początku, właśnie od Gender Reveal, tutaj są wrzucane pieniążki dla Glorci. Czy ktoś przyjeżdża, czy coś, czy jakaś jest właśnie okazja, to są wrzucane tutaj pieniążki naszej córeczki. I postanowiliśmy z tatusiem, tutaj tatuś,
Że to będzie pierwsze dziecko w historii, które będzie mieć pieniądze ze swojego chrztu i z komunii.
<laughs> postanowiliśmy, że wszystkie pieniążki, które Glorcia dostała na chrzest, właśnie wrzucimy do jej skarboneczki. Wszystko, co dostaje, to właśnie jest dla niej, tak? Rodzice nic nie biorą. Ja Wam powiem taką anegdotkę, że na przykład moje pieniądze z komunii zostały przeznaczone na panele i na meble do naszego pokoju. Także w przypadku naszej córeczki tak nie będzie. Wszystkie pieniążki wrzucamy do jej skarbonki i kiedyś w przyszłości będziemy jakoś tak nauczymy ją dysponować pieniędzmi, jakoś będziemy wydawać po prostu na to, na jakieś jej marzenia, więc fajnie. Także przechodzimy teraz do otwierania prezentów i widzimy się później. Znaczy prezentów Wam nie pokażę, będziemy się widzieć później. Słodkości na chrzest zamawialiśmy u niezastąpionej Izy Sweets by Kinga i akurat Iza na swoje story wrzuciła monoporcję oraz tort, także możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. Są przepiękne. Monoporcje o smaku mango marakuja z miętą. Tutaj mamy jeszcze dekorację z jadalnej róży. Cudo. Tu jest w opakowaniu. A tutaj nasz torcik. Torcik jeszcze przed doczepieniem topera. Tort o smaku malinowo-czekoladowym.
What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you.